Siema, to ja w ogóle to była wyczekiwana mapka horror, czyli Backroomsy. Pokażę wam dzisiaj inne y, zakończenie, bo zakończenia w, u innych youtuberów, które mogliście zauważyć, nie były... Było tylko jedno zakończenie. Nie wiem, czy oni też zauważyli te, co ja zrobiłem. Możliwe, że za-, zauważyli. Jedno zakończenie zrobię z moim kolegą, a jedno sam. Właśnie robię to zakończenie samemu i mówię, że robiłem już i że przechodziłem tą grę samemu teraz, więc będzie mi łatwiej, przez to nie będę się zbytnio bał.
We interrupt our programming.
Gdybym przechodził samemu taki horror bez żadnego przejścia i bez żadnego, bez wszystkiego ogólnie, to bym się, no, to bym się przestraszył.
This is a national emergency. Important details will follow.
Ja sobie poszukam. Musimy pójść po klucz. Tutaj, jak widzicie, jest klucz. Ja biegnę do domku. Najgorsze pewnie będą te dźwięki, ale da się je przeżyć. Tam. Oczywiście zostawcie y, suba i lajka za to, że mam taką psychę, żeby sam nagrywać ten horror. Mimo że raz, y, chyba trzy razy go, więcej razy przechodziłem. Co nie boję się go już zbytnio. Znam gdzie wszystkie miejsca. Może nawet nagram speedruna i zrobię jakiś nowy rekord. Nawet nie wiem, czy był speedrun na tej mapki, ale może jakiś był. To może zrobię jakiś rekord. Dużo osób ją pobrało. Czyli też ktoś musiał odkryć to zakończenie. Nie tylko ja. Więc tak. Zostawcie łapkę w górę, bo ja sam się teraz boję. Tak szczerze teraz mówię. To jest mega creepy. Co ja muszę teraz zrobić? Tutaj mam największy zawsze problem, że nie wiem, o co tu chodzi. O. Ja muszę ją zobaczyć? Co ja mam zrobić? Bo ja zawsze z kolegą to przechodziłem kilka razy i zawsze chyba nie mogłem przejść normalnie, tylko musiałem czekać chwilę. Poczekamy chyba. Mm. Muszę ją zobaczyć.
O, jest. Musiało zgasić światło. E, jak coś, to tam jest jakiś tam ending, że idziemy do szpitala. I tam jest dobry ending, ale ja tam nie pójdę, bo tam jest od razu ending. Ale my chcemy przejść inny ending, zwykły. Teraz jest przyjęcie. Teraz będzie ta makumba. Nie słychać. Oho, słychać. Kuta, kuta. Kuta, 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 kuta. Dobra. <laughs> No słyszycie tę muzykę. Tak szybko? Myślałem, że trochę dłużej będzie mnie tego typało. Na tych chmurkach muszę przejść. Przestraszyłem się tego dźwięku. Puta. Nie chciałem się włączyć. Jakieś nuby. Um, tędy? Już czuję taką namiastkę takiego, takiej straszności. Jak samemu to przechodzę. Muszę przyznać, mapa jest bardzo creepy. Gdybym miał na samym początku ją sam przechodzić, to bym nigdy nie przeszedł. Ale jako że przechodzę już tą mapkę z dziesiąty raz, to nie boję się aż tak bardzo, ale i tak się boję. Gdzie jest ten nubo? Goni mnie frajer. O nie. Jest tam. Muszę gdzieś tam pójść? Ja muszę coś zrobić? Co mam zrobić?
Poszedł za mną? Chyba poszedł. Co ja mam zrobić? Przechodziłem tą mapkę dziesięć razy i zapomniałem, co ja mam zrobić. Totalne X D. No serio teraz mówię. Co ja mam zrobić? Ja mam dostać jumpscare'a od niego? To idę dostać jumpscare'a. Pokażę wam też jak jumpscare'a, tak dla odcinka. W sumie to nie dla odcinka, bo robię też dla mnie, bo muszę chyba mieć tego jumpscare'a, ale gdzie on jest? Uciekł gdzieś. Gdzie on jest? Szukam go. A, jesteś. Szczerze, to jumpscare tego typa nie jest zbyt straszny. Teraz zobaczę, czy się załadowało. Co jest? Czemu nie mogę tego przejść?
Co mam zrobić? Na wszystko klikam, na, na wszystko. No i nie działa. Staram się ominąć, mimo że mógłbym... Patrz, jaki jestem szybki i wściekły. Nie wiem, gdzie on pobiegł. Tam gdzieś. O, da się. Dobra. Ale miałem totalne X D, bo ja nie wiem, o co chodzi totalnie. Dobra. Tu. Czemu on nie umiera? Umarł. To jest włączone. Ja robię to jeszcze na odcinek po to, żeby pomóc przejść tą mapkę. Chociaż, że tak jak widzieliście przy tym tamtym poziomie, to no coś ciężko było. Dobra. I ostatni generator. Jest, jest. I teraz muszę... Gdzie było to przejście? Tutaj. O, dobra, pokczam. Teraz powinienem... O, tak jestem. I teraz pokażę wam takiego trika. Y, tam jest ending drugi. Jak widzicie, nie da się normalnie tego kliknąć. Więc to było chyba namiastka wszystkich, jak to zrobić. Może ktoś to odkrył tak jak ja i mój kolega. Dlatego w następnym odcinku wleci on gdzieś za dwa dni, albo jutro, zobaczymy. I pokażę wam ten ending, ale ten ending zrobię z kolegą. A ten ending bym też zrobił z kolegą, ale tego endingu nie da się zrobić w dwójkę. Tam tylko solo trzeba być. Tutaj jest ending, gdzie są ci ludzie źli. Ale pójdziemy o krok dalej i zrobimy inny totalnie ending. Czyli pójdziemy tutaj.
Yy, przepraszam was teraz za to, że mi, w sensie, yy, że mi tata teraz bił do pokoju i że musiałem wyłączyć nagrywanie na chwilę. Wy, u was to będzie jedna sekunda, a u mnie to było kilka sekund. Da się tutaj coś otwierać? Chyba nie da się. Nie wiem, czego mam szukać totalnie. Mam chyba dwa endingi. W zasadzie to nie wiem, co to jest. Um, napiszcie, a nie, bo i tak tego. Czytał prawy czy lewy? Prawy czy lewy? Prawy, lewy, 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 prawy, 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 lewy, prawy, lewy, prawy, lewy, prawy, prawy. Dobra, jestem debilem, idę do prawych. Co jest? Co, co? Y, y, będę tego komentował? Cofnęło mnie? Ciekawe, czy by było w drugich drzwiach. Jeśli macie Garry's Moda, to pójdźcie sobie do tych drugich drzwi. Ja was chyba pożegnam teraz. Pokażę wam teraz ending o nazwie. Gdzie... No i yy, pięć lajków i kolejny odcinek z tamtego endingu z kolegą. Tak się umówimy. Ja dziękuję za oglądanie i to będzie... No koniec to będzie. Co i są dobra. Umrzyjcie. O, <laughs> kot mi wbił na koniec. Kocie, cichutko tam. Zaraz cię wpuszczę. No, no widzicie, co za zły kot. Jezu, no. No ending, no nadchodź, co się dzieje? Co za noob ending, co nie? Kot idzie. Co? Co się stało? Co ja zrobiłem? Ja poszłem do tamtej drzwi.
Ym, tam nie było tej ściany, co nie? Nie wiem, czy tam wejść. Dobra. Raz się żyje. Zniknęło. O, no to do widzenia. Zrobiłem jakiś zupełnie inny ending, gdzie jak widzieliście, weszłem do jakichś drzwi. Kocie cicho tam. E, gdzie weszłem do jakichś drzwi i nie wiem, co się stało. W sensie na nagraniu sobie zobaczycie, ale jak masz, jak umie, nawet nie umiecie, ja nie umiem języka angielskiego i coś tam tego bym zrozumiał na milion procent, bo ja uważam, że w połowie umiem język angielski, umiem się porozumiewać, ale sobie zobaczę na nagraniu, co mi tam się stało, ale normalnie jakbyście tu przyszli bez tego, co ja zrobiłem tam w tych drzwiach, to po prostu byście, no, mieliście by inny ending, a tutaj nie wiem, co się zupełnie stało, więc ja się z wami żegnam, ja byłem W K, no i elo.